W dniu dzisiejszym będziemy proponować rozszerzyć porządek obrad o projekt uchwały dotyczący zmiany statutu gminy Nysa. Statut gminy to tuż obok ustawy o samorządzie gminnym dokument, który organizuje i określa tryb pracy samorządu. Nad projektem uchwały pracował zespół radnych, którzy reprezentowali kluby radnych Rady Miejskiej w Nysie, Platformy Obywatelskiej, KWW Kordiana Kolbiarza oraz Forum 2002. Projekt uzyskał pozytywną opinię radcy prawnego i jest zgodny z polskimi przepisami prawa. Sześć głównych założeń projektu to: po pierwsze, zmiana statutu jest spowodowana koniecznością dostosowania go do obowiązujących przepisów prawa, a także do orzecznictwa sądowego. Po drugie, zależy nam na wzmocnieniu roli komisji i pracy w komisjach. Po trzecie, proponujemy wprowadzić limity czasowe do wypowiedzi radnych. Celem jest poprawienie efektywności pracy Rady, poprawienie efektywności przebiegu sesji, a także umożliwienie wszystkim radnym równej i merytorycznej możliwości brania udziału w dyskusjach. Po czwarte, proponujemy, żeby doprecyzować zapisy umożliwiające mieszkańcom zabieranie głosu na sesjach. Zależy nam, żeby mieszkańcy zabierali głos przede wszystkim w sposób zorganizowany i przewidywalny, w sposób, który umożliwia kulturę wypowiedzi, a także umożliwia przestrzeganie porządku obrad. Po piąte, bierzemy pod uwagę wnioski Rady Seniorów i Młodzieżowej Rady Gminy w podejmowaniu inicjatywy uchwałodawczej. I po szóste, aktualizujemy załącznik numer 4, to jest wykaz jednostek organizacyjnych gminy Nysa.